Witamy w Zalando, Ramirecki z tej strony, w czym mogę pomóc? Halo, halo?
Halo, dzień dobry, dodzwoniłam się do zalando.pl. Halo?
Tak, w czym mogę pomóc?
Proszę pana, ja składam zamówienie. Ja już mam pełny koszyk. I ja bym chciała tego już zapłacić.
Tak, no i wtedy należy skorzystać z dostępnej metody płatności, jaka właśnie wtedy w następnym kroku będzie do wyboru.
Proszę pana, bo ja już sobie kupiłam tutaj majtki, maseczki sobie też zamówiłam, okulary jakieś i jeszcze dla wnuczka buty.
Tak?
Ja to wszystko mam w koszyku. I co ja mam zrobić, bo ja mam to wszystko w koszyku. Gdzie tu jest, żeby do kasy iść?
Tak, no tak jak pani ma wszystko w koszyku oczywiście, te wszystkie produkty, o których pani wymieniła.
No mam, już dałam bardzo dużo do koszyka. I to tak można, czy za dużo dałam?
Mhm. Tak. Nie, może być wszystko, wszystko jest ok. I jest taki przycisk przejść do kasy. Przejść do kasy, trzeba mieć konto na Zalando oczywiście.
A gdzie to ja znajdę? Na jakiej stronie?
Na stronie na Zalando. No właśnie, jeżeli pani w tym koszyku jest, to oczywiście przez przycisk przejść do kasy
Bo ja tu kurwa nie mogę kasy żadnej znaleźć. Gdzie to trzeba klikać?
po prawej stronie. Po prawej stronie jest właśnie ten przycisk, tak się na pomarańczowo pali.
Dobrze, ja mam po prawej stronie okulary Ray-Ban i takiego faceta w nich.
Okulary są po lewej, okulary są po lewej stronie, a po prawej stronie właśnie jest łączna kwota tego całego pani zamówienia i jest przycisk właśnie przejść do kasy.
Widzę mój koszyk.
Jeżeli pani jest w koszyku.
Widzę... Ja nie jestem w koszyku.
Mhm.
Ja na krześle jestem i ja szukam właśnie, żeby sfinalizować, proszę pana, żeby dać kasiorę już. Mam pełny koszyk mam.
Tak. Tak, rozumiem, że ma pani pełny koszyk. I jak pani właśnie kliknie na ten koszyk po tej właśnie prawej stronie obok tego serduszka, pani kliknie na ten koszyk i się wyświetla właśnie ten koszyk z tymi wszystkimi pozycjami.
No i mam tutaj swoje majtki, okulary i mam wszystko.
Tak. Tak, dokładnie. No i po prawej stronie obok tego właśnie tych artykułów wszystkich, o których pani wymieniła, są po prawej stronie właśnie łączna kwota i są te wszystkie, właśnie jest ta cała wartość za zamówienie i przycisk przejść do kasy na pomarańczowo.
Są. I mam... O kurwa, dostałam przesyłkę gratis. Ale jaja.
Tak, dokładnie.
Ale fajnie, Jezus. Ja tu muszę częściej kupować.
Tak, no i tak jak właśnie,
No, to mnie zaskoczyło. To pan mi to dał teraz?
tak.
Jezu, ja panu dziękuję, pan jest świetny.
Jeżeli chodzi o dostawę właśnie ze sklepu Zalando, dostawa w każdym przypadku jest darmowa, także można oczywiście z tego.
A, ja myślałam, że tylko ja dostałam. Łe. Dobrze, i mam tutaj kod rabatowy, weźmie mi pan poda.
Niestety na chwilę obecną nie ma żadnego kodu rabatowego, także należałoby złożyć zamówienie po takich właśnie cenach, jakie są danych produktów właśnie w tym koszyku.
A nie macie nic dla pracowników?
Niestety nie mamy właśnie żadnego takiego kodu, który mógłbym pani podyktować i mogłaby sobie wtedy pani wpisać ten kodzik.
Dobrze, a powie mi pan, dobrze, to ja idę dalej. Przejdź i mam tutaj, że muszę adres maila podać. Ale wie pan, co mnie denerwuje, że pan tak dmucha w słuchawkę. Mnie już kurwa ucho boli.
Tak, no przepraszam w takim razie za to. Tak jak właśnie wcześniej pani wspomniałem, no musi pani mieć konto na Zalando, także prosiłbym wtedy założyć po prostu konto.
Ja mam, bo ja kiedyś zamawiałam.
Mhm. Tak, no i się pani zaloguje na to konto i właśnie
Ale mnie ucho napierdala, niech pan nie dmucha, bo zwariuję. No i co teraz?
tak, no i pani zalogowała się już na to konto.
Chyba tak. Jestem na stronie głównej Zalando. No i co teraz?
Tak, no i tak jak właśnie pani wspomniała, zalogowała się pani na swoje konto i właśnie w tym swoim właśnie koszyku jest ta informacja odnośnie...
Ale pan mi tak na złość dmucha. Pan na złość to robi, no proszę pana.
Nie, przepraszam, nie dmucham tego w żaden sposób. Tak, już powinno być lepiej. Jeżeli chodzi właśnie o to zamówienie, to tak jak właśnie pani wspomniałem, zalogowała się pani na swoje konto i właśnie przez ten koszyk, poprzez właśnie wybranie metody płatności w dalszym etapie potwierdza pani zamówienie i czekamy, aż właśnie wysyłka dotrze na wskazany adres.
Dobrze, to ja już tutaj sobie poradzę, bo tu już adres, to ja już trafiłam do kasy. A jak się skontaktować z kasjerką?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o kontakt z kasjerką, niestety nie ma takiej możliwości.
Bo ja kiedyś dzwoniłam i miałam kontakt z kasjerką.
W momencie właśnie, gdy...
To znaczy tak, jeżeli pani dzwoni na infolinię, to właśnie my jesteśmy jako konsultanci wtedy do pomocy i
Tak, a ja chcę do kasjerki, już żeby mi sfinalizowała.
tak, no jeżeli pani potwierdzi zamówienie, wybierze pani metodę płatności, no to wtedy przejdzie pani automatycznie na stronę właśnie, w której dokona pani płatności, bądź za pobraniem, to wtedy pani zapłaci oczywiście przy odbiorze.
Dobrze, to ja już mam, już tu wszystko wypełniłam. A ja mam jeszcze jedno pytanie. Halo?
Tak, słucham.
Bo pan mi tak dmuchał, pan taki się wydaje złośliwy, ja lubię takich facetów.
Tak, słucham.
Ma pan babę?
Niestety to już nie jest właśnie dotyczące zamówienia, także
No nie, ale to tak poza. Ma pan kobietę, bo ja szukam męża i pan mi zaimponował tym dmuchaniem.
niestety nie mam takiej możliwości, żeby tutaj jakoś pani udzielić satysfakcjonującej odpowiedzi. Dlatego ja w takim razie dziękuję za kontakt i życzę miłego wieczoru.
No, ja lubię facetów, co lubią dmuchać.
Do usłyszenia.
Olimplab.
Dobrze, to do widzenia.
15 złotych. Cześć Meduska, proszę oceń piosenkę, która otwiera moją nowa epkę Kura, ktoś zranił mnie.
Do usłyszenia.
Jezus. Dzięki, Olimp, ale to mi się wydaje smutna.
I co, widzowie? Taki telefon chyba słaby, co? Czy dobry? Jak to wygląda?